Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Kacpera, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Lecimy sobie z odcineczkiem już noworocznym. Mamy sobie co prawda nie pierwszy styczeń, a drugi styczeń. Wczoraj nie było odcinka. Na spokojnie, dosłownie na spokojnie jeszcze mamy czas. A tak serio to zbytnio miałem kiedy nagrać, a też nie chciałem, żeby naprawdę na późny wieczór wychodził ten odcinek, bo mówię bez sensu, bo później znowu nagram kolejny, żeby był na rano, na, na czwartek. E, bo dzisiaj już mamy czwartek, e, także mówię sobie na spokojnie, już poczekamy i odcineczek dzisiaj wleci, także witam was w nowym roku. E, co ten rok przyniesie? Mam nadzieję, że same pozytywne i dobre rzeczy. Dzięki, dzięki jeszcze raz, że jesteście, zostawcie łapeczkę, jeżeli oczywiście odcinek wam się na końcu spodoba. No i tak byłem w szoku, że bardzo, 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 bardzo dużo ludzi ogląda bez subskrypcji. Gdzie sobie to zobaczyliśmy na odcinku właśnie podsumowujący poprzedni rok. Także jeżeli jeszcze nie kliknąłeś, widzu, no to zostaw tak jak masz właśnie na overlayu. Overlay też już stary, ale mówię, niech sobie będzie. Lecimy z kolejnymi testami. Mamy cztery modyfikacje standardowo, a jak widzicie mamy opryskiwacz, brony, trzydziestkę oraz kultywator. On troszeczkę większy, natomiast on jest chyba z ModHuba, z tego co pamiętam. I w kolejnym odcinku chyba też coś z ModHuba się pojawi. Zobaczę, bo pobrałem sobie ludziska dzisiaj dwanaście modyfikacji. Głównie L S Portal, ale chyba jakieś dwa mody się pojawiły z ModHuba i jeszcze na kolejne odcinki się pojawią z ModHuba, też będzie zdecydowanie przyszły tydzień. Yy, bo teraz chyba w sobotę nie będzie odcinka z mapy. Jak wiemy, gdzieś tam szpakowo, szpakowo? Szpakowo yy, jest gdzieś tam robione i niedługo będzie chyba na ModHubie. Mm, także będzie super, e, mega fajnie byłoby, a na razie żadnej innej polskiej mapki nie ma, więc na spokojnie musimy sobie poczekać, no ale to jest dopiero początek, więc też nie przyzwyczajemy się do tego, co ostatnio było, że cztery soboty pod rząd był ten odcinek. E, natomiast rozpędzamy się i na pewno się rozpędzimy z tą serią, bo mam dwanaście modów, czyli że już na trzy odcinki mam sobie te mody przyszykowane, a jeszcze troszeczkę ich mam. A trzy odcinki to jest gdzieś około tygodnia, więc no spokojnie myślę, że trochę tych modów kolejnych wyjdzie. A pamiętamy, skupiamy się na w cudzysłowie polskich modach, czyli że coś takiego jak to. Co prawda kultywator chyba, czy tam mówcie jak na to chcecie, dla mnie to jest po prostu kultywator, bo ja jestem chłopak z miasta i nic ze wsią nie mam nic totalnie wspólnego. E, Frost. Natomiast no kurczę, taki mały, nie? Akurat na, na taką mapkę, na małe pola w sam raz, więc lecimy sobie. Jeżeli chodzi o opryskiwacz piarski, standardowo miarski taki plecaczek, mamy tylko osłonę tutaj do konfiguracji czterysta litrów pojemności nawozu, dwanaście metrów szerokości i jedenaście Na godzinę możemy sobie nie cisnąć. Oczywiście środek chwastobójczy również możemy mieć, więc mamy sobie trzydziestkę. Jeżeli chodzi o trzydziestkę, mm, trzydziestka lub trzydzieści M, mamy sobie właśnie taką konfigurację. E, no trzydzieści koni, nie? Standardowo. Mamy opony uniwersalne, szosowe, polowe, polowe, rolnicze, szosowe i tak to sobie wygląda. Konfiguracja kół, małe, duże, oba, stare bez środka, stare ze środkiem, obciążniki kół, dodatki, światło mamy sobie z tyłu, mamy sobie, e, trójkąt, mm, trójkąt już spoko dosyć zrobiony. Mamy sobie jeszcze kabinę, e, mamy koje, mamy sobie zamość. Ogólnie mm, ta trzydziestka miała dobre komentarze na Lesportalu, więc spoko. E, były też jakieś inne trzydziestki, ale w ogóle nie miały nic, nawet tam zero gwiazdek, nic, więc nawet nie wchodziłem w nie. A tutaj już było troszeczkę lepiej. E, no mamy sobie obciążniki, e, chlapacze, e, tył, przód lub oba, lub w ogóle. Światła kwadratowe, wszystkie okrągłe. E, naklejeczki na boczku, e, tak to sobie wygląda. Kilka do wyboru lub brak. E, wydech, e, srebrny, rura, czarny krótki, czarny długi, kierownica stara, nowa, e, konsola ładowacza i tablica. Tak to wygląda, więc myślę, że generalnie dosyć spoko. Więc sobie wsiądźmy i uwaga, a pięćdziesiąt trzy litry, jeżeli chodzi o pojemność oleju napędowego. Łutu to to. Łutu to to, można jechać, wszystko zgasło. A. I kurde, dźwięki porządne, no. Mamy ludziska porządne dźwięki, więc elegancko. Napełnimy sobie płynnym nawozem i opryskamy sobie tutaj poletko obok. Światełka działają, jak widzicie, titałko działa. Kurde, działa i to jest naprawdę, to jeszcze w porządeczku wgrane, to, to fajne. Eleganckie. Dźwięki tak samo są bardzo spoko wgrane. Dobra, tu sobie sialiśmy niedawno zboże, więc sobie opryskajmy teraz. Najgorsze są to przygotowania. Na szczęście na razie póki co za dużo nie muszę przygotowywa-, przygotowywać. Praktycznie wchodzę i, i od razu jest ogień. Tak jak dzisiaj mamy te brony, czy ten kultywatorek, gruber, czy jakkolwiek to nazwać. No to mamy akurat na raz. <laughs> Można powiedzieć, że na raz. Oczywiście na myszkę możemy sobie podnosić lub opuszczać. Czy my mamy coś tutaj jeszcze? Eee, no rozładunek na i standardowo, kamera, zatrąb. Nie, w sumie W sumie tylko, tylko tyle. <clears throat> Tak to sobie wygląda. Przejdziemy sobie jeszcze tutaj. Wiem, że może nie będzie jakoś super wyglądało, bo... Dobra, tylko sobie trochę złóżmy, żebyśmy się wymieścili. O, i siup. I o kurde, to ma kolizję. Ja cię kręcę, te słupy mają kolizję, masakra. O, dobra. <laughs> To by tak przejdźmy sobie nawet po prostu opryskamy tutaj to pole po kultywacji. No powiem wam, że naprawdę, naprawdę spoko, nie? Animacje są, swoją szerokość faktycznie robi. O, zobaczcie. Już kurde takim zestawikiem możemy sobie popylać, nie? No kurde, klasa. Moim zdaniem klasa. Więc mówię, jeszcze kurczę coś, jeszcze jakaś fajniejsza mapka, dobrze dopracowana. Myślę, że jak to szpakowo wyjdzie, no to naprawdę będziecie mieć tutaj już sprawdzone modziki. Jakby nie było, no bo sobie tu testujemy jak możemy. I naprawdę sprawdzone modziki w miarę macie. Dużego wyboru nie ma w opryskiwaczach, szczerze mówiąc. Tutaj taki biarski wyszedł, jest troszeczkę większy, ale też już trochę za duży, więc nie brałem. No ale tutaj myślę, że ten biarski jak na, na spokojnie się nada. Cieszy mnie to, że wychodzą gdzieś te pierwsze konwerty, ale dobrze zrobione od razu. Czy po prostu od nowa gdzieś zrobione, whatever. No ale na przykład ta trzydziestka czy coś, nie? Że tutaj naprawdę wszystko fajnie sobie elegancko śmiga. Nie ma żadnego problemu. Wychodzi też dużo gniotów. Ja gdzieś tam sobie wchodzę i patrzę te komentarze, czy nie mają nawet tych gwiazdek ocen. No to też w ogóle. No i tak, brony. Dobrze nam znane. Pło, z farminga nie wiem jak dawnego. Ale bardzo, bardzo dobrze nam znane. Kurde, jak zobaczcie w ogóle, która jest godzina, nie? Druga trzydzieści osiem w nocy. <laughs> Także bez kitu pograliśmy sobie teraz trochę z miastkiem i spadamy, spadamy spać, mówię, ale kurde, nagram jeszcze wam ten odcinek, żeby o szóstej. Oj, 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 oj. Żeby o szóstej. Oho, żeby o szóstej a ten odcinek jeszcze wleciał, póki macie wolne. Wiem, że może nie wszyscy, bo to są te dni dyrektorskie i zależy, kiedy ten dyrektor e, to wolne wam ustawi. No ale większość to raczej teraz, mniej więcej. Ja pierdzielę, jak to to podbija. I zaraz zobaczymy jeszcze tym drugim ciągnikiem, czy to jest może wina ciągnika e, z tym zaczepem, że jest coś nie tak, że to tak skacze, czy po prostu to jest wina tych bron. No ale brony nam bardzo, bardzo dobrze znane. W każdym farmingu dużo ich używam, bo są po prostu wyśmienite. Mają swój po prostu klimat i myślę, że naprawdę dużo, dużo ludzi korzysta z nich i właśnie one też jako pierwsze powoli wyszły nam i do tego farminga. Także zaraz sobie jeszcze zobaczymy tamtym ciągniczkiem. No i co, no trzydziestka dobrze chodzi, nie? Widzieliście konfigurację, po prostu sobie tak zwykłym praktycznie kupiłem. Eee...
Kurde, no, no klasa, nie? Naprawdę klasa. Mega jestem zadowolony, mam banana na ryju, nie wiem, czy to słyszycie może po moim głosie, ale jakby była kamerka włączona, to zdecydowanie mm, mam banana na ryju, że tutaj kurczę naprawdę fajnie sobie to działa, nie? W szczególności ta trzydziestka, także myślę, że spokojnie, spokojnie możecie sobie możecie sobie jej szukać. No tak jak sobie wpiszecie, nie? C trzysta trzydzieści na C trzysta trzydzieści M, jak sobie wpiszecie, to wam powinna wyskoczyć. Nie pamiętam autorów, jest kurczę jeden autor, który ma naprawdę dużo modyfikacji i przez te trzy odcinki najbliższe większość tych modyfikacji będzie od niego. E, a nie pamiętam nazwy. E, no i mówię, niektóre chyba ten kultywatorek jest właśnie od Polaków, ale, e, ale może nie jest on jakiś polski czy coś. Dobra, wsiadę sobie na to pole tutaj obok, żeby zobaczyć, czego to jest wina. No i mówię, będę po te cztery, po cztery modyfikacje będę e, ludziska wam tutaj jak najbardziej mm, szykował na odcinki, żeby, e, no bo cztery to myślę tak, nie, nie za długi ten odcinek, myślę, że gdzieś tak do piętnastu minut, teraz ten pewnie też tak plus minus będzie, bo już mamy jedenaście minut przekroczone, także myślę, że w sumie spoko czas, żeby sobie tak na spokojnie obejrzeć. No i sami zobaczcie, nie? Troszkę podskakuje, ale nie aż tak, więc może to być trochę denerwujące. Mm, coś tutaj z tymi bronami jest nie tak, no bo tu mamy teren prosty. Yy, także, także coś tutaj nie do końca jest ok z tymi bronami, ale ogólnie myślę, że już pod troszeczkę większy ciągnik, zobaczcie, no to już aż tak bardzo mm, nie skaczą. Kurde, mi się już spać chce, naprawdę, powiem wam, po tym Sylwestrze. To jest taki człowiek, że ja dzisiaj sobie pospałem, kurde, wstałem po trzynastej grubo i raptem jest dwanaście, trzynaście jestem godzin. Potem jestem tylko tyle na nogach, gdzie no bywałem zdecydowanie więcej, po, po, po dwadzieścia praktycznie. No ale tutaj no mówię, troszeczkę trzeba już się przyzwyczaić, jutro już, jutro jeszcze troszkę pośpię, ale uhuhu, już się ziewa, no ale jeszcze troszkę i, i będzie trzeba wstawać, już się troszeczkę przestawić, bo już Miastek wróci do roboty, się będziemy tyle siedzieć, to po pierwsze, po drugie już tutaj dzieciaki e, wrócą do szkoły, także ja też będę wcześniej wstawał tutaj do robotki, żeby pozawozić, bo na razie to naprawdę jest fajnie, laba jest i do tego wtorku, więc jeszcze weekend długi.
No, powoli, powoli. Zaraz wam jeszcze oczywiście pokażę w sklepie. Animacje mi się podobają, naprawdę animacje są spoko zrobione. Mamy Frost dwa i pół na dziesięć. Na dziesięć. I teraz tak, ustawienia kół. O, tu są takie fajne konfiguracje. jeden albo dwa. Naklejki jeden albo dwa. Mało co się zmieniają. Rednice. Takie, taki kolor podstawowy. No mamy tylko tutaj niebieski, nie? siedemdziesiąt pięć koni zapotrzebowania. dwa i pół metra szerokość. Ale fajnie wygląda. Mówię, jest tam jeszcze sporo, sporo modów od J M Z, od Pushcupa, jakieś pługi, nie pługi. Mogę wam zdradzić, że na pewno Fortschritte będziemy również sobie testować. No taki Fortschritt już na osinę, na troszeczkę większe pola. Już naprawdę spoko, nie? Po takim bizoniku to już naprawdę wiecie. No i Fortschritte w ogóle przez mnóstwo graczy z Polski używane. Jest to taki system też ciekawy, jak one wypadną. Mamy paczkę pługów Unia. Także pługów też, no ja pamiętam ogólnie z dziewiętnastki, że taka paczka wyszła. Eee, właśnie kilka tych pługów, tam dwu, trzy, cztery, chyba nawet pięcioskibowe. Także naprawdę spoko. No i ogólnie powiem wam, że troszeczkę tych modyfikacji sobie pobraliśmy. Mam dwie kosiarki między innymi, na przykład Samasza. E, mam Samasza zgrabiarkę, co, wysz-, co wyszło od Polaków na L S Portalu. Mam męską kosiarkę, jeszcze taką mniejszą właśnie na polskie mapki. To też była bardzo mocno używana. Także na dzisiaj myślę, że to byłoby tyle. Szczęśliwego ludziska jeszcze raz nowego roku. Dzięki wam serdecznie za wszystko. Stawcie łapeczkę w górę oraz subika. E, I widzimy się na kolejnym materiale. A z czego, a na jakim? No to jeszcze nie wiem. E, ten odcineczek wychodzi w czwartek. To co, kolejny w sobotę może, co? Jak nie będzie ż-, żadnej mapki, to może po prostu w sobotę sobie nagramy. Why not? Także miłego weekendu, korzystajcie póki jeszcze będzie długi weekend, bo później już... No, my akurat świętokrzyskie ferie mamy pierwszy termin, ale ogólnie to korzystajcie, bo e, no, na razie pogoda jeszcze też jest taka w miarę u nas cieplutko, co prawda wiecznie, ale, ale naprawdę cieplutko, także dzięki wam serdecznie jeszcze raz, trzymajcie się, na razie, cześć, a ja szybko lecę wrzucać ten odcinek, żebyście mieli od szóstej, miniaturkę jeszcze zrobić i spać, było naprawdę usnę zaraz. Na razie, hej.